Konstrukcja autobusu tak naprawdę jest prawie skończona. Jak widzicie, połączyliśmy już wszystkie łuki. Zakończyliśmy tył z takim bardzo fajnym dwustopniowym pochyleniem. Nie wiem, czy to widać, bo oczywiście jest bardzo ciężko nagrać przestrzenną konstrukcję. Szczególnie, że to jest duży autobus na małej hali, więc nie mam jak zrobić dystansu do nagrania. Tutaj autobus będzie posiadał dwie szyby tylne, tak jak w projekcie. No i cóż nam zostało? No zostało nam w tej chwili tak naprawdę zakończenie przodu. Mamy już zrobione łuki. Mamy zrobione miejsce na szybę. Mamy przygotowane zderzaki. Łuki górne dachu. Tutaj próbuję nam Maciej pokazać, ale jest za krótki <laughs> do tego autobusu. A tu są na laserze przygotowane podszybia. O. Więc ostatni etap konstrukcji przestrzennej to będzie właśnie zamknięcie tego przodu. I tak naprawdę składając autobus poruszaliśmy się od tylnej sekcji, ustawiając laserem wszystkie pojedyncze przęsła, żeby zachowywały piony, zachowywały poziomy, były w linii, także no zachowanie linii autobusu nie było łatwą sprawą, ale nie wiem, czy to widać na kamerze, wyszło to bardzo, bardzo fajnie, także nie mamy tutaj prawie żadnych odchyłek, co powinno nam w rzeczywistości bardzo ułatwić pokrywanie aluminium całej karoserii, ponieważ o tyle, o ile sama konstrukcja przestrzenna jest wykonana z profilu zamkniętego, no to poszycie autobusu będzie aluminium nitowane, klejone i w ten sposób będzie to zakończone. Jeszcze musimy oczywiście wykonać zakola przednie, podstawę całą komory kierowcy. Ona jest w oryginale, musieliśmy ją tylko naprawić, więc ją po zabezpieczeniu ramy ponownie zamontujemy. No i tak naprawdę plan jest taki, że w ciągu najbliższych około pięćdziesięciu roboczo godzin zakończymy konstrukcję stalową. Będziemy jeszcze robić wstawki w niektórych miejscach konstrukcyjnych wzmacniające. No i tutaj wycięliśmy sobie na laserze różnego rodzaju wzmocnienia, które będą dospawane do konstrukcji naszego autobusu. Jeden schodek już jest wykonany. Tutaj również widzicie, nie ma jeszcze tylnego, w cudzysłowie, zderzaka, czyli tego podbicia. To będzie zakończone podobnym łukiem jak ten łuk u góry, oczywiście w innym profilu. Więc sam tył jest praktycznie oprócz zderzaka skończony. W tej chwili połączymy się z częścią przednią Podkładujemy i zaczynamy tworzyć poszycie karoserii autobusu. Krzysio nam przywiózł szyberdach.
Teraz to nam wszystko spasuje. To jest tak, to będzie mocowane tutaj.
Mhm, i uszczelka doczołowa do tego, tak?
No, uszczelki muszą być dokładnie. Z jednej i drugiej strony.
Ok, i masz dwie sztuki?
Tak.
Super.
Takie dwie sztuki są. No jedynie tylko...
I to jest w konfiguracji takiej, że te piny są, no tak, no bo tu jest ścianka, czyli ewentualnie tu moglibyśmy skrócić, prawda?
Tak.
Żeby jak najmniej do kabiny wchodziło.
No, jeżeli albo skrócimy z tej grubości, wysokości, albo tutaj.
Mhm. No tu nie możemy, bo tu do uszczelki jest jakby stały wymiar, prawda?
A, no tak, tak, tak. Czyli jeżeli to tylko tu. Tak, masz rację.
Dobra. To zmierzmy go ile...
To jest dwudziestka piątka, która jest na konstrukcji.
Czyli dotąd byśmy mogli. Czyli trzynaście byłby w głąb. A to zmierzmy, czy to da się przejść pod tym.
trzynaście.
trzynaście. Czy nie będą nam głowy zaczepiać? Znaczy jego trochę można też wysunąć na zewnątrz, prawda? Bo one były tak, prawda?
Ponad dach, ponad dach do góry troszeczkę chociażby, dokładnie.
No.
Ja mam metr siedemdziesiąt pięć.
To będziemy musieli trochę wyjeżdżać. To...
Podejrzewam, że jak ja bym wszedł, to będę głową po suficie jeździł.
Tak. No bo nawet na tych, e, mamy trochę z filmów, wiesz, e, z kronik e, znaleźliśmy, e, to one wystawały te szyberdachy, no nie?
No właśnie, no tak. No i tutaj musi prawie, że...
Czyli tu trzeba będzie zlicować do zera i, i na, na zewnątrz.
I on się też nie będzie za wiele otwierał, bo on się będzie otwierał tylko tyle.
No to to jest dużo.
Nie? Tak, mniej więcej.
No bo to sprężyna tam przeskoczy, prawda?
Tak, tak. Bo to się lekko pewnie tu wysunie, po to, żeby to równo szło, bo to nawalec musi być tak samo przecież.
No. No. Także tego i tak nie możemy już skrócić, bo to jest minimum powietrza. No ale wiesz, dokładnie tak samo to było w, w oryginale, prawda? Że on tam trochę wystawał na zewnątrz, no musi.
No te, nie, oczywiście, to musi wystawać, dokładnie.
W tej chwili montujemy szyberdach. Oczywiście najważniejsze w nim jest to, co udało się zdobyć, czyli ten mechanizm sprężynowy. Samo wykończenie wizualne, to będziemy jeszcze z Krzysztofem już na zakładach M Z A pracować, tak żeby to było jak najbardziej spójne z wyglądem oryginalnego autobusu. Tutaj udało nam się już wstawić tą ostatnią ramę, zaraz wstawimy poprzeczki i wykończenie, tak żeby po założeniu aluminium Krzysztof miał idealną pozycję na Szyberdach, bo tak się to nazywa. Drugi szyberdach będzie znajdował się tutaj nad drzwiami wejściowymi, również ustawiony w konfiguracji poprzecznej. Udało nam się pozycję tych szyberdachów znaleźć na podstawie archiwalnych kronik polskich i były filmy, w których właśnie, właśnie ten autobus gdzieś tam przejeżdżał. Oczywiście kronika była zupełnie o czymś innym, ale z takiego tak zwanego lotu ptaka uchwycił się autobus i jego szyberdachy. Dokonaliśmy pomiarów i dzięki temu znamy pozycję na ten szyberdach. Tylne schody już widzieliście, ale w międzyczasie powstał stelaż przednich schodów. Tutaj zostało nam to ustawić, wspawać. Konstrukcja dobiega końca. Podobnie jeżeli chodzi o ramę szyby przedniej. W tej chwili jeszcze, jak widzicie, jest dużo elementów, które pomocniczo nam wzmacniają i ustawiają te elementy, tak żeby tą konstrukcję zrobić jak najbardziej prostą. Więc jesteśmy w trakcie ustawiania, ale dzisiaj generalnie powinniśmy zamknąć całą konstrukcję stalową autobusu. Położymy podkład i będziemy mogli zająć się nakładaniem paneli aluminiowych. Konstrukcja autobusu tak naprawdę jest prawie skończona i została w większości zapodkładowana. Wiąże się to z tym, że w międzyczasie zaczynamy pracę nad aluminium. Dlaczego? Dlatego, że całe poszycie autobusu będzie wykonane z blachy aluminiowej, to jest dwumilimetrowa blacha. Więc zaczynamy pierwsze panele montować. Zaczynamy od panelu łatwo dostępnego, który jest na dole tak naprawdę po to, żebyśmy sprawdzili opracowaną przez nas technikę, którą chcemy zastosować, nitowania i klejenia tego nadwozia. Klejenie przede wszystkim jest to nowa technologia, ale tak naprawdę jest po pierwsze niewidoczna, a po drugie w stu procentach usztywni nam konstrukcję tego autobusu, który wbrew pozorom jest bardzo filigranowy. Te profile to są raptem trzydziestki i dwudziestki piątki, a konstrukcja jest wielkości blaszanego garażu. Spokojnie do tego autobusu wjechałby samochód. Także musimy tutaj zadbać o sztywność tej konstrukcji. Oczywiście wewnątrz ramy znajdzie się jeszcze konstrukcja pod podłogę i miejsce dla kierowcy, ale są to rzeczy, które będą trwały równocześnie. Teraz bierzemy się za rysowanie paneli aluminiowych i rozpoczynamy pokrycie karoserii aluminium.
dziewięćdziesiąt.
Tak. Jeszcze minimalnie. Dobra.
Puszczam.
Pierwszy panel, pierwsze zagięcie. Musimy teraz od wewnątrz zaznaczyć wycięcie zakola, nadkola. Tak naprawdę będzie to po prostu wymiar wynikowy, bo nie ma sensu tutaj wchodzić w zbyt silne pomiary. Tak naprawdę mamy zakończony tutaj zdjęciem słupek wokół drzwi. I w tej chwili odrysujemy kształt tego zakola, powiększymy o zagięcie i dokonamy zagięcia wokół nadkola. Pierwszy panel aluminiowy niedługo wyląduje na naszym Chevrolecie. Fajny moment. To mamy wyrysowane zakole. No i zaraz wytniemy zakole przed przetłoczeniem. Zapomnieliśmy palca do czyszczenia aluminium, więc dzisiaj walczymy palnikiem. No ale życie. Jak się nie ma w głowie, to się ma w nóżkach.
<laughs> Druga burta przygotowana, czyli tak naprawdę aż do przednich drzwi. Czyli zaraz montujemy to od drzwi do drzwi. Tutaj trochę będzie zabawy, bo jest duża powierzchnia klejenia. Ten klej dosyć mocno wiąże. Jest to klej karoseryjny Audi. Generalnie aluminiowe samochody są łączone klejem. My to wykorzystujemy. Oczywiście ze stalą też bardzo dobrze wiąże. Te szlaczki, które widzicie, to jest przygotowanie do czystej stali, tak żeby ten klej miał punkty wiązania ze stalą, nie tylko z podkładem. Ale nakładamy go na tyle, że on się ładnie nam na tyle rozpływa, że wypełnia całą powierzchnię. Panel narożny oczywiście najpierw został przewalcowany. Jest w tej chwili wykonany z naddatkiem. I zaraz odrysuję od tyłu miejsce zagięcia w okolicach drzwi.
No i jak również podcięcia tutaj. Dlaczego? Dlatego, że on się tak naprawdę zwęża u góry, więc ten wymiar nie jest równoległy, więc lepiej jest to wymiarować z natury. Mało dopasowujemy panel boczny. No i narożnik wylądował na aucie. Tak naprawdę jest mi troszeczkę ciężko nagrać Wam, bo autobus jest naprawdę dużo, duży, ciężko znaleźć tutaj dystans odpowiedni i też dużo prac, które wykonuję sam. E, autobus jedną ręką po prostu nie potrafię zrobić, w przeciwieństwie do motocykla, więc ciężko mi jest nagrywać, kiedy tak duże panele instaluję. Jeszcze jak jest kompletna załoga, to nagrywamy się nawzajem, ale ponieważ strasznie mnie rajcuje ten projekt, siedzę sobie po godzinach, żeby jeszcze podorabiać panele, bo po prostu kocham blacharstwo z aluminium, kocham tego typu projekty, więc ciężko mi się po prostu jest zebrać i wyjść do domu, a po prostu budować się chce. Więc autobus zaczyna coraz bardziej przypominać autobus. Przednia część, część też już jest prawie, że zmontowana, są ostatnie przęsła ustawiane. Tutaj u góry, jak widzicie, taki podłużny prostokąt to jest miejsce na trasę przejazdową, na informację, gdzie autobus, w jakich liniach się porusza. Więc teraz składamy te elementy podszybia, ostatnie przęsła. Tutaj już z tyłu gonimy oczywiście z aluminium, ale zaraz dogonimy przód. I autobus zacznie naprawdę pięknie się prezentować. No linia jest cudowna tego autobusu, to trzeba przyznać. Tutaj naprawdę polskie zakłady Filipop, Rau Roverstein zrobiły cudowny autobus, który wyprzedzał swoje czasy. Bardzo wyprzedzał swoje czasy. Ten autobus w dużej części przypomina coś, co uważamy za współczesny wygląd autobusu czy autokaru. I drabina po środku. Jeżeli chodzi o nadkola, to tak naprawdę tu jeszcze oczywiście będziemy dalej nitować i to będziemy zawijać. Będziemy to zawijać na profilu tutaj, oczywiście przytniemy na wymiar. Zakole, jak widzicie, już jest przygotowane, ale nie chciałem tutaj żadnego kantu, więc będzie to oklejone i zawijane wokół profilu. Zagwarantuje nam to odpowiednią szczelność, jeżeli chodzi o wodę, no bo przy takim zakolu wiadomo, co się dzieje, więc warto, aby po prostu to było jak najbardziej szczelne.
Teraz dorabiam panel tylny. W tym miejscu będą znajdowały się szyby. Oczywiście pod szyby robię przegięcie, to jest jeszcze niewykończone. Zrobię to wszystko razem plus łuk. Natomiast chodzi teraz o pasowanie połączeń, więc sobie panel przymierzam. Panel jest z naddatkiem, bo generalnie panele łączę w połowie konstrukcji. Żeby sobie ułatwić życie, robię to w taki sposób. Po prostu od tyłu odrysowuję z dwóch stron linię i w centrum robię podział, co powoduje, że potem po odcięciu tego elementu będę mógł w sposób cywilizowany połączyć dwa elementy. One oczywiście będą potem listwowane, więc te nity wszystkie będą niewidoczne. Tu jeszcze muszę wykonać przegięcia, to też sobie zaraz odrysuję bezpośrednio z konstrukcji i wykonam przegięcia pod szybę. Taki oto plan. Konstrukcję zlutowałem sobie na blachę, robię przegięcie. Więc tak powstaje sobie nasz Chevrolet sto osiemdziesiąt trzy, legenda, jeżeli chodzi o autobusy, bo po prostu autobus, który był produkowany w Polsce. Tak naprawdę zajęło nam bardzo dużo czasu, jeżeli chodzi o przygotowanie do tego kontraktu, ale teraz prace postępują naprawdę sprawnie. Radzę oglądać. Moment błyski tego autobusu nie będzie. Lakierowany będzie w M Z A, ale od nas wyjedzie jako sprawny aluminiowy autobus. Wiele osób powiedziało, że powinniśmy go wykończyć jak Airstreama, czyli tylko spolerować to aluminium. No ale historia motoryzacji i tego autobusu wymaga od nas, żeby zachować go w barwach Warszawy, tak jak jeździły te Chevrolety. Dziękuję za poświęcony czas na oglądanie. Trzymajcie się. Jedna strona już jest zanitowana, teraz bierzemy się za formowanie strony drugiej, czyli najpierw oczywiście przewalcowanie, a potem wykorzystujemy samą ramę autobusu jako formy.
Drugi narożnik również już wykonany. Niedługo będziemy go wklejać i nitować. I teraz bierzemy się za górne części dachu oraz tył autobusu. Tu zostają dwa otwory na okna. Czas przygotować panele dachowe. Dobra, dochodzimy do linii. Jedziemy, jedziemy.
Trochę więcej jeszcze bym.
Jeszcze, jeszcze. Dobra. I przymierzamy. Oczywiście w tej chwili materiał jest wycięty z naddatkiem. Zaraz sobie to wszystko odrysujemy i przytniemy już na wymiar. Panel nam dochodzi. Wszystko pod kontrolą. Belka od naszego autobusu. W międzyczasie Adaś nam przygotowuje całą mechanikę. Już silnik, silnik prawie zrobiony, co Adaś? <laughs> Teraz do renowacji idzie przednie zawieszenie, tylny most. Także w międzyczasie, zanim skończymy produkcję karoserii, to Adaś nam przygotuje wszystkie elementy zawieszenia, także można było autobus położyć, postawić na kołach, wrzucić silniczek, skrzynię i, i brum brum.
Brum, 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 no go, go.
No woman, no cry.
Że to nie przerdzewiało, co, Adaś?
Weź ten y, stuknij młotkiem, ja przytrzymam tarczę, a ty opukaj je trochę.
Uala. Już smar nawet tu w łożyskach, no nie?
No, już tak po zapachu czuć, że pięć, pięć, <laughs> tak, bardziej pięćdziesiąt.
Że ma więcej jak rok.
Tutaj też trochę.
Albo sto.
Ale do uratowania wszystko. Fajnie, że taka jakość stali, że jest czym robić przynajmniej.
No.
Nie przerdzewiało na wylot. Do uratowania.
No. Zaczyna się buźka w autobusie uśmiechać.